Wysoka Izbo, Pani Premier, przecież emerytura będzie zależeć od tego, jaka będzie produktywność, jaka będzie siła naszego narodu. Od tego będą zależeć emerytury, a nie od tego, jak długo będziemy żyli, jakie będą składki i od tego będzie zależała emerytura. To nie jest tak, że musisz iść na emeryturę. Ustawa emerytalna, którą teraz głosujemy, mówi, że możesz. A czym wcześniej możesz iść na emeryturę, tym więcej będzie wymagało od ludzi, którzy są silniejsi, młodsi. I ci młodsi ludzie mają zapewnić emeryturę i dobrobyt wszystkim. I to będzie zależało od tego, jak my będziemy się rządzili, jak będziemy się szanowali. I od naszej solidarności to będzie zależało, a nie od tego, jak długo będziemy żyli, w jakim wieku będziemy mogli przejść. Chodzi o to, żebyśmy mogli przejść jak najwcześniej, a pracowali jak najdłużej, jak chcemy.
Dziękuję bardzo. Pytanie.